Witajcie, dzisiaj krótki filmik o prawie przyciągania, dwupunkcie, o tym, jak te swoje marzenia spełniać i przyciągnąć różne fajne rzeczy do swojego życia. Będzie króciutko, będzie przykład z życia. Gdy zaczął się sezon zimowy i spadł jakiś tam pierwszy śnieg, w końcu kupiliśmy nowe sanki, bo stare już tam im się oparcie połamało, już były w opłakanym stanie. Kupiliśmy te sanki i oczywiście jak te sanki dotarły, to śniegu już nie było. I jakieś dwa dni temu lekko pruszył śnieg, ale oczywiście temperatura dodatnia, więc był lekko, lekko była przykryta ziemia. Moje dzieci oczywiście chciały sanki, sanki, no ale nie było po czym tych sanek ciągnąć. Wczoraj sobie pochodziłyśmy na spacerze i porozbijałyśmy takie na wpół pozamarzane kałuże, więc trochę zabawy mimo wszystko z tej zimy było. Ale moje dziecię stwierdziło po powrocie do domu, żeby chciało, żeby było tyle śniegu. I pokazało taką warstwę śniegu. Ja mówię, no kurczę, no na razie ma być ciepło, ale ja bym chciała, żeby było tyle śniegu, że można było jeździć na sankach. No ale jak to dziecko rzuciło to życzenie, a potem zajęło się czymś innym, jakimiś swoimi zabawami i tak dalej. No i budzimy się rano i pruszy śnieg. I tego śniegu jest dzisiaj tyle, że udało się w końcu wyciągnąć te sanki. I właśnie moje dzieci poszły, poszły sobie na sanki i spełniło się to wielkie, małe, wielkie marzenie. Tylko jak ono się spełniło? Spełniło się tak, że było pomyślane z dużą energią i, i taką wielką chęcią, a potem puszczone w świat. I właśnie o to chodzi, gdy pracujemy z prawem przyciągania, czy robimy ten dwupunkt, czy marzymy o czymś. Chodzi o to, żeby robić to właśnie z taką dziecięcą spontanicznością, z dziecięcą lekkością i, że tak powiem, niewinnością, a później zająć się swoim życiem, odpuścić i zająć się czymś innym. Jest nam bardzo trudno odpuszczać, ale to odpuszczanie i ta spontaniczna radość są najważniejszymi elementami, by nasze marzenia się zamanifestowały. Gdy jesteśmy sfrustrowani, gdy zakładamy, że jeżeli to się nie wydarzy, to nie będę szczęśliwy, gdy próbujemy cisnąć, gdy próbujemy kontrolować, kiedy to nasze marzenie się spełni i jak się spełni, to wtedy blokujemy <laughs> te możliwości wszechświata. No i mamy ten śnieg, co prawda temperatura jest powyżej zera i pewnie jutro zacznie się roztapiać, ale to małe marzenie się spełniło i życzę Wam, żebyście z tą dziecięcą lekkością, taką niewinnością i spontanicznością marzyli, wizualizowali sobie to swoje marzenie, odczuwali tą radość jechania na sankach i przyłożyli do swojego marzenia, jakbyście się czuli, jakbyś się czuł, jakbyś się czuła, jakby to marzenie się spełniło. Fajnie by było, jakby się spełniło. A teraz zajmuję się swoim życiem. Odkładam to życzenie na półeczkę i pozwalam, żeby wszechświat zadziałał. Życzę wam tej lekkości, spontaniczności, żeby te życzenia szły z serca. To jest najważniejsze, żeby szły właśnie z serca, a nie ze złości, z frustracji, z braku, żeby się nie skupiać na tym, że nie ma tego śniegu, że nie ma tej wymarzonej rzeczy. Tylko stwierdził, że fajnie jakby było, ale generalnie mam co robić, mam swoje życie i mogę, mogę się nim zająć. Więc życzę wam tego, żeby była ta spontaniczność, ta lekkość, żeby nie było tego ciśnienia. Ostatnio rozmawiałam z osobą, która miała jakąś trudną sytuację w pracy z tam pewną taką, nazwijmy to, toksyczną osobą. No ja zawsze próbuję właśnie tłumaczyć, tak jak wam nagrałam taki filmik ostatnio o tym, jak przyciągnąć szczęście, obfitość do swojego życia. Oczywiście wam go tutaj podlinkuję w opisie pod filmem. No i tak jak wy oglądacie te filmiki, to znajomym czasami trudno jest to wszystko <laughs> wytłumaczyć. No i właśnie ta osoba zmęczona swoim miejscem pracy gdzieś rzuciła takie hasło, a żeby tą tam osobę potrącił autobus, to miałabym święty spokój w pracy. Ale to nie ze złości, to nie z frustracji muszą iść te wasze marzenia i życzenia. Musi to iść z serca, z radości, spontaniczności, takiej niewinności i dziecięcej radości, radości życia. No i to taka dzisiaj mała przypominajka. Życzę wam, żeby cokolwiek jest dla was tym wymarzonym śniegiem, żeby się zamanifestowało dla was właśnie z taką lekkością, radością, żebyście otworzyli oczy pewnego ranka albo odebrali jakiś telefon, na który czekaliście. Po prostu wtedy, kiedy już się tego najmniej spodziewacie, kiedy już zakładacie, że o, te temperatury dodatnie, śniegu nie będzie, no ale bym chciał, fajnie by było. I wtedy, gdy odpuścimy, a z drugiej strony się w jakiś sposób pogodzimy, że tego nie mamy, zajmiemy się właśnie tym swoim życiem, zajmiemy się cieszeniem się innymi rzeczami, to wtedy te marzenia, te manifestacje z lekkością zakradają się do życia. I to na tyle, taka krótka przypominajka dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Oczywiście, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, możesz nacisnąć dzwoneczek, zasubskrybować kanał, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach. Możesz polubić film, skomentować, jakie niesamowite manifestacje wydarzyły się ostatnio w Twoim życiu albo w jakimś tam dalszym czasie. Możecie oczywiście też wspierać kanał i widzimy się bardzo, bardzo niedługo. Do zobaczenia.